Siemano, tutaj Sernik, to jest kolejny odcinek Let's Play Tony Hawk American Wasteland. I w tym odcinku e, trochę zarobię, bo, bo za wejście do kasyna e, potrzebuję czterysta dolarów. Zdzierstwo normalnie. Chyba. Dobra. Do roboty. Trzeba to zarobić. Backflip zrobić. Fly, fly, fly. Hmm. Aha, o to chodzi. Lol, ja to robiłem w poprzednim odcinku. Hmm. O ludzie, żeby tutaj się dostać gdzieś, gdzieś jakaś rampa. Dwa flejry. Czy jak to? Flery. Nie wiem. Nie wiem za bardzo jak, jak to się nazywa. Eee, dobra, kolejne zadanka. Ehm, bo kasy potrzeba. Hm. Ale to jest beznadzieja. czterysta dolarów. Ja nie mogę. To jest dużo. Aha, mam zrobić double crank flip. Crank flip to jest na górze? Tak. Crank flip. Jeszcze jeden. Podwójny. Aha, ja mam to przytrzymać. A to był triple. A. Nie, nie no! Kiedy ja to zrobię? Nie mogę. No jest. No, triple! For revolution. Zraszacz. Hmm. Myślę, że to może trochę przynudzać. Eee, troll?
Tak czy siak, dostałem się tutaj. Czemu ten koleś musi być w takich dziwnych miejscach?
Let's see what other you can hold some air. Three.
Wallride w wykonaniu roweru brzmi, yy, wygląda dziwnie. Yy, aha, o to chodzi. LOL. Teraz te wszystkie triki ty-, tylko yy, podwójne. A nic, in, yy, nic bardziej yy, kreatywnego być nie może? No chyba nie. Lol, tu, tutaj są takie tępe rampy. Te niektóre. Hmm. Zawsze znowu ten ostatni będzie problematyczny, tak? No lol, naciskam! Co się dzieje? Jest! Dwie dychy, o ludzie. Jeszcze połowy nie mam. Hmm. Gdzie koleś jest? Tu? Jest tu.
You got a decent. You can hold some. So, let's see.
Dlaczego tylko dwadzieścia dolarów? Wybij się wysoko. O ludzie, to jest prawda. To jest prawda. Teraz każdy trik będzie razy dwa. Ja nie mogę. Jakie to jest tępe. Co jeszcze, co? Co jeszcze? Hmm, a co jak skończą się te zadania? To od nowa będą, czy co? Na razie się jeszcze żadne nie powtarzało.
And you know those.
Góra lub dół. Aha, i tyle. Wow, a to już wyższa szkoła, ten cały manual. Ha. Wyższa szkoła skateboardzisty, lol, zią. E, dobra, koleś jest w każdym razie gdzieś w tym miejscu. O, jest. Do roboty, do roboty.
Well, like skating.
Tabletop. A potem do tyłu. Co? Co mam zrobić? Aha, tyle. Kreatywne, nie ma co.
Dlaczego koleś od e, tego, od roweru zawsze jest daleko od e, tego, gdzie był ostatnim razem, no. Superman, na na na.
Uh, lean two, three.
Wykonaj manuala, odchylając się do tyłu, a później... Ym... Aha, i tyle. Spoko. Aha, a tak w ogóle to mam już połowę. Szkoda, że te miejsca się powtarzają cały czas. Bo to potrafi nudzić. Gdyby tak był w ca... No, znowu to dziwnie wyglądało.
Oh, lean back two, three.
Yy, odchyl się... Okej, zrobiłem. Jeszcze trochę i wejdę do kasyna. Yy, gdzie ten kolor jest? Ym, tutaj, znowu tutaj.
Wow, dude! So what's lean back? Hey.
Odchylając się do tyłu i dół. Może być... Masz tu pięć baniek, będziesz miał na czekoladę. Masz tu dwadzieścia złotych na czekoladę będziesz miał.
Okie dokie, here's it so you can
Na cukierka. Na jakiego loda pewno. Hmm. Eee, uderz. Uderz! Okej. Uderzam. Hmm. Nie no, nie no. Ale to uderzanie... Ciekawe, ile już osób rozwaliło sobie tym klawiaturę. Pewnie nikt. What? <laughs> Jestem antygrawitacyjny! Kapitan Grawitacja się kłania. <laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę! Co to jest? Spine transfer. Um. Jeszcze raz, jeszcze raz. What? What? <laughs> O lol. Ja nie mogę. Ta gra jest taka prorealistyczna, fotorealistyczna, fizykorealistyczna i w ogóle.
I w ogóle realistyczne, że ja nie mogę.
What about you get you?
Co jeszcze? Odchyl się do tyłu. Lewo lub w prawo, tak? To do przodu jednak, no. Co do tyłu, co do tyłu. O ludzie, teraz znowu te same triki, tylko na nose manual zamiast na manual, tak? Aha, to jest to. Eee, koleś zawsze musi uciekać, nie? Spoko. Szkoda, że rower ma ograniczenie prędkości. Szybciej pedałuj, ty. Ehm, pedaliński. Lol. Gdzie on jest? A, tu.
So, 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 how about it? You're gonna lean forward to the three no.
Ja ci dam show. Eee, pochyl się, nose manual. Eee, w... O ludzie, to... Więc to jest prawda! Ja nie mogę, cóż... <laughs> Te zadania są świetne. Żartowałem. Hmm, dobra, wybiorę się właśnie tam.
Here's one. Hey, you get, hey, you know.
Hmm, przednie hamulce. Balansuj. Haha, zrobiłem. Nupie. Nupie w czapce czarnej, ty. Tak, do ciebie mówię. No i znowu muszę do niego iść kawałek. Hmm. Naprawdę mi szkoda ciężko zarobionych czterystu dolców, żeby wydać na taką głupotę. Ale bez tego się nie przejdzie gry, podejrzewam. Wychylając się z przodu... Um, co? Aha, takie coś. Hmm. Kiedy się zacznie coś ciekawszego? Hmm. Jeżeli chodzi o rower. Ale ślady. Dobra, po kasę. Hmm. Aha, tu też tak można. LOL! <laughs> Ja chcę jeszcze raz. O lol. LOL!
<laughs> Ja nie mogę. Ja nie mogę. <laughs> Nie no. Koło szyny, później double pack, grind. No i zrobiłem! No nie, znowu na koniec miasta! Jaki? Jaki... Yy, wolę nie mówić. Jaki... Yy, hultaj! Urwis jeden! Utrudnia mi zarabianie. Alright. Teraz coś to on ma buty. Mm, Eee, Rail. Wychyl się do tyłu. I speak. No to lol! Maksymalnie do tyłu, to ja... <laughs> Takie coś.